Szkoła, baczność, sztandar szkoły wprowadzić. To jest kolejny rok, kolejny rok, który niestety my obchodzimy w okresie, okresie wojennym. Rok, w którym dwieście dwadzieścia uczniów jest na liście. Bardzo się cieszymy, że nie maleje, jednak zostają nasze dzieci, uczą się, chcą chodzić do naszej szkoły i czekamy, żeby nawet ci uczniowie, którzy uczą się zdalnie, chcieli wrócić do nas. To dla nas jest bardzo ważne. W tym roku dwieście dwadzieścia uczniów, z tym, że więcej jak trzydzieści to będą kontynuowali naukę zdalną, to znaczy najwięcej to w Polsce się uczą, ale nie chcą rozrywać więzi ze szkołą, zdają przedmioty różnicę akademicką i my bardzo liczymy na to, że jednak wrócą do Lwowa rodziny i młodzież, to jest raczej starsi uczniowie, wrócą do, do naszej, do naszej szkoły.
W tym roku mam zaszczyt właśnie e, rozpocząć naukę z nową pierwszą klasą, których dzisiaj e, właśnie w takim szczególnym dniu powitaliśmy e, w gronie e, naszego zespołu, naszej rodziny Magdusi i cieszymy się, że możemy właśnie w tak trudnym czasie, ale rozpocząć właśnie na spokojnie nowy rok szkolny. Więc życzę im radości, radości z tej nauki, z przebywania w szkole. Bo to jest piękny okres, kiedy właśnie jest nam dany po to, żeby jak ta gąbka nasiąknąć pełnej nauki w szkole, w szkole właśnie.
Nauka w czasie wojennym nie może być normalną nauką, chociaż my się staramy się wszystko zrobić dlatego, żeby dzieci jak najmniej odczuwały i dlatego, żeby to nie skutkowało ani na wychowanie, ani naukę. Na pewno będą alarmy, które będą przeszkadzali im się wyspać. Oni będą przychodzili zmęczeni do szkoły, ale będą przychodzili. Na pewno będą alarmy w szkole w czasie nauki i wtedy pójdą do schronu. Schrony są przygotowane, tam mogą normalnie odbywać się lekcje. No, niech to będzie nawet osiemdziesiąt procent skutku, skuteczna lekcja, ale jednak ona, ona będzie.
Obawiamy się, jaka będzie zima. No na szczęście mamy generatory, prąd będzie zabezpieczony, ciepło będzie zabezpieczone, no ale póki ta zima nie minie, my nigdy nie wiemy, jaka ona będzie. Obawy oczywiście, oczywiście są, chociaż wszystko robimy dlatego, żeby dzieciom było to dobrze, komfortowo i bezpiecznie. To chyba najważniejsze.
Z okazji czterdziestolecia pracy zawodowej całe grono pedagogiczne składa Pani serdeczne życzenia, dużo, dużo zdrowia i sił tak niezbędnych w realizacji nowych przedsięwzięć życiowych i pedagogicznych. I tego, by świętowany jubileusz stał się powodem do zadowolenia, jak również bodźcem do dalszego działania.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. No faktycznie, czterdzieści lat temu przyszłam tu, był to mój pierwszy, pierwszy dzwonek, a teraz czterdziesty, wow.
Oj, czterdzieści lat temu, jako młoda absolwentka po historii przyszłam tu do pracy i był to mój pierwszy dzwonek, pierwszy dzwonek w moim życiu jako nauczyć, nauczycielki. Spotkała mnie tu fantastyczna atmosfera, stara kadra nauczycielska, która pomagała, wspierała, która po prostu pomogła mnie stać kim, kim ja dzisiaj jestem. Ukształtowała się jako zawodowiec tu dzięki nauczycielom, dzięki kolegom, którzy mnie w tym e, pomogli. I tak szczerze powiem, staram się robić to samo teraz dla młodej kadry.